Co?
Drzesz pyszczek.
Kto ja?
Tak. Nawet w tym momencie.
To, to on? <laughs> To nie ja się drę.
Pytają, czy, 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 czy Daria robi mi opierdol.
Co?
Ktoś to napisał, czy to Daria.
Nie. Nie. No way. Nie, nie wierzę w to.
Możesz im wytłumaczyć.
Dobrze. Dałem poważną muzykę dla klimatu. Jak pewien inny znany streamer. Mówię, muszę się wpasować w trendy. Pozwólcie, że wyjaśnię...
To dabuj! Uuu, do...
Pozwólcie, że wyjaśnię wam coś w bardzo prosty sposób. Rozstałem się z Darią. Wy chuj czasu temu. Tak, rok, dwa, prawie trzy. Nie jestem z Darią. Nie jestem w związku. Ogarnijcie! A mieszkam z moją przyjaciółką, która nie jest zainteresowana facetami. Czegoś jeszcze nie rozumiecie?
Lekko.
Czy w czymś jeszcze jest problem?
To jest jakby to wiedział.
I nie, nie jestem gejem.
Co? <laughs>
Co? Także tak. Zostaliście wyjaśnieni. Koniec!
I tak będziesz miał pytania, czy dalej jesteś z Darią.
No. I mean, po prostu nie.
Usunę kanał. Zrobię nowy z nazwą Eleven, który nie jest z Darią.
<laughs> I triple dare you.